Ilu ampułek leku zużywa się podczas skleroterapii? Przede wszystkim ilość ampułek leku nie ma tutaj bardzo dużego wpływu na nasze leczenie. Ilość ampułek jest zależna przede wszystkim od wielkości naczynek, które mamy na nogach. Zalecenia flebologiczne mówią nam, że maksymalna ilość ampułek, jakie możemy użyć, wynosi 3. Natomiast możemy zarówno podawać skleroterapię w postaci piany, jak i w postaci płynu. I tutaj w postaci piany podajemy ją również z powietrzem, także możemy mniej podać takiego leku. Możemy podać 10 ml skleroterapii etoksysklerolu, czyli leku, bo tak to się nazywa, w postaci piany. Resztę musimy podawać w postaci płynu. Natomiast to są zalecenia towarzystw flebologicznych. Natomiast jak przeczytamy ulotkę leku, to ilość ampułek, które możemy podawać danemu pacjentowi, zależy od jego wagi oraz od stężenia procentowego tego leku, jest już zupełnie różne. Dla pacjenta ważącego około 80 kg według zaleceń producenta możemy podać nawet 12 ampułek leku według producenta. Natomiast wątpię, żeby jakikolwiek flebolog zdecydował się na takie leczenie. Możemy przyjąć, że jest to około 2 do 3 ampułek w trakcie jednej wizyty.